Sroge turbacyje ze kotym.
Wiycie, mōm zarozki, co jŏ gŏdōm. Moja staro mŏ ras, kota rasy koczka, rasy czŏrnyj, rasy ze Tierheimu, rasy blank maluśki miaucek. Psińco by mie to tak na isto ôbłaziło, kejby niy to, iże je ci to maluśke, iże depto ciyngym za mnōm i mamro, i miamro. A to chce, coby na klin, a to chce żrić, a to miamro dlŏ samego ino miamraniŏ, blank jak jeji pani. Generalnie moga pochajać, moga tyż świtnōńć cosik na dylinach, coby kocik za tym tyroł. Niych sie chowie zdrowo do czasu, kejś rŏz zabocza zawrzić moje terrarium. Zajimo sie niōm, tōm koczkōm, moja ciktowanŏ szlanga. Mōm szlanga. Reszta to już niy moja utropa. No ale ino do czasu. Jak ci już ale moja utropa, kej je moja staro kajś wyjeżdżŏ na wielaś tam. I na mie boroka ślatuje to zaś futrowanie, wykludzanie, sprzōntanie po tym cołkim bajzlu. Jakoś, że zawdy to letko smola, robia wszyjsko na ôstatni dziyń przed powrotym mojij baby. Tyn kot je u nŏs ôd niydŏwna i ôd niydŏwna tyż je ci u nŏs nowy prziwyk. Niy zawiyrania badycimra, bo przeca driny je noczyni mianowane ze polska kuwetōm. Taki koflik, do kerego kot robi genau to, co jŏ we haźliku, znaczy sie wlazuje i moge se spokojnie, bez uwijaniŏ pomedykować. Mie bez cołke życie uczyli, coby zawiyrać za sia te pierōńske dwiyrze do haźlika, toż tyż moja staro ciyngym wyrcała, iże tyn diosecki kot niy poradzi tam rajn wlyź i medykować. Jŏ zaś żech stary knaker i na, niy naumia sie postawiać dwiyrze ôzewrzitych, krōm tego miyszkōm sam dugszy niż tyn kot. Sōmech ta chałupa stawioł, moje dwiyrze, mōj abtryt, no i raus mi sam. Ôd jakigosik czasu kot łazi ze mnōm do haźlika. Jak niy ma w dōma mojij staryj, to musi zaôbyć stoć na mie, wachować abo wachować mie, abo miołczeć, coby mi przipōmnieć, coby mi przipōmnieć, że potrza mu tyn abtryt ôtworzić. Poniykedy kot skŏkŏ na klōmka, ale je ci jeszcze blank maly i zwisŏ na nij bezszprymnie. Jednakowōż, kej moja starŏ bydzie go tak do fort futrować, to we wartkich abcugach bydzie za kożdym razym ta klōmka gōwnym fifrōł, a w tyn czas wiadōmo, moja brillenszlanga, moje boa sie z nim chyci. Wrŏcōm sie kejsik po szychcie do dōm, wlazuja do chałupy, kot wele dwiyrzy mamro, skwiercy, bo jakech wylazowoł, toch zawar dwiyrze do badycimra na za sia. No i na, do, na, do porzōndku, kociku, mie sie tyż Mōm morzysko, idymy do kupy. Jo toaletka, uwirōm ôkiynko, cygaretka, bo staro bydzie dopiyro za trzi dni nazŏd, bydzie czas wyluftować, kot swoi, jo filuja bez ôkiynko, je fajnie. Kocik fuk na hajcōng, na fynsterbrecik i kukōmy sie tak ôba bez ôkno. No fest całbrownie. Kot już dŏwno skōńczył, jo terŏzki sztōmel do abtrytu, spuszczōm woda, a tyn mały gizd jak niy fuknie i sru za tym sztōmlym ze fynsterbreta do szkorupy i do tego trōnu i rajn do haźlika. Zamelało nim ze dwa razy i kota niy ma. Bali miołknōńć niy zdōnżōł, <laughs> ô sto pierōnōw, to ci je ômyjgich. Przeca bali taki maluśki kocik je do sto diŏskōw za srogi, coby przejść bez tyn zifōn. Ale słysza jeno dup! Łoży sto pierōnōw, to mi sie przeca niy mogło zdować, cosik ciynżkigo poszło we piōn. Jezderkusie, wszyjske świynte i we Trōjcy jedyny Pōnbōczku, pokozali mi sie przed ôczami. Kot poszwimowoł direkt we topiel prawego dopływu królowyj polskich rzyk. Tyrōm gibym na dōł do piwnicy, chocia możno musiołbych pyndalować na szlach do Tierheimu, podwiel moja staro niy wrōci ze Dienstreise. Niy ma sprawy, znojda jakigoś maluśkigo, czŏrnego skurczybyka ze biołym binderkym. Niy byłoby jij pora dni, to możno sie blank niy kapnie, ale co tam. No i przodzi do piwnicy, ślatuja po schodach, suchōm, cosik dropie we rurze, piōn, sztikel plastaktyj ruły, miołcy. Je, żyje, skulnōł sie do miejskij sieci. Bali jak i terŏzki zdechnie, to sroł pies, przinojmnij byda mioł ze zwłoki i rzykna staryj, że wykopyrtnōł z przyczyn przirodzōnych, abo letko ino niyprzirodzōnych. Bo przeca mi moja staro niy uwierzy za krojcnego dupka, że kot sōm wlŏz, sōm wpŏd do haźlika. Ale pokiel co żyje i dropie ta ruła. Znodech taki wziernik, bez kery idzie zajrzić do ruły, i wołōm ci: kici, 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 kici. Ni pierōna niy przijdzie, wołōm, wrzeszcza tyn gupi gizd, miasto przijś ku mie, kurde, chce pōńś tak tam, skany przyszoł, znaczy sie do gōry w piōn. Jo go wołōm, tyn gupielok do gōry dropie. I udropie kielanoście cyntymetrōw i już sruj zaś na dōł. No porōmbało i mie, że tu styrca, i ônego tyż porōmbało. Tak możno ze trzi godziny. Prosiōłech, błogołech, groziōłech, wobiōłech ci go żarciym, ni cholery, uwziōn sie i nic, ino rułōm do gōry nazŏd do tego naszego haźlika. Za daleko, coby wrazić graca, szperhok abo co bōńdź. Jedyno metoda: fight fire with fire, ôgyń smogej ôgniem. Zatkołech ta ruła przi wzierniku bretlikōma, wtorych używōm do, na podpołka do kōminka, coby kot niy poszwimowoł kaj dalszi. Z radki wiyrch do mojigo haźlika, drzist i woda w dōł, bums gołōm. Encicka, zbōmbardyjowołech go. No i wartko do piwnicy, drōgōm słysza, jak sie przelywo wszyjsko we rułach, podziałało. Wkarowałech do piwnicy i kurde, kōniec świata. Niy ma moich bretlikōw, no możno ino jedyn ôstoł, cołki prowizoryczny dajch diosi wziyni i kota tyż już niy słychać. Jŏ to chrmola, kurde na mole, ta ruła bez to terŏzki idzie, cosik tam blyskło, jakiś Wasserleitung we ulicy, chałupa moja możno i ze trzidzieści metrōw ôd tyj ulicy, możno niy wszyjsko jeszcze stracōne, kajsik ta gadzina zasztopowała sie po drōdze. Tyrōm na ulica, jest gulik. Mōm nadzieja, że ôn je ôd mojij chałupy. Ale za pierōnōm niy dźwigna tego dekla. Ciynżki jak trzi faski bieru i niy ma go za co chycić. Nazŏd do dōm, szperhok, możno sie tym dŏ podnieść. Za pierōna niy. No i przōdzi zagibołech, za tym połōmołech żelazło, mōm autok styrcy na ulicy, mōm szper, y, szleperlajna, możno mi sie udo ruknōńć. Hok, launa, wsteczny bieg, poszło, aże sie zakurzyło. Po jako cholera robiōm take dekle na guliki, take sroge? Capi jak kole szlachthausu we lato, ale ślazuja tam, ciymno jak u Murzyna w rzici, ruła jest, wyglōndo, co idzie ku mojij chałupie, ta szlampa, kurde. Mōm we autoku, bele jako, ceskowo, ale możno styknie. Wlazuja drugi roz raun, capiynie mie już możno niy zabije, przybadołech sie po jakimś ôkamrziku, filuja, kukōm, jest gizduń. Ino mu sie ślypia blyszczōm. I ôzaś ta samo lajera. Kici, kici, kici. A tyn maluśki sto pierōn śmiato mi na drugo zajta. No niy, by ci cie pierōn strzelōł, zarozki mie sam szlak trefi. Dugo niy porad, niy wysiedza, niy wydzierża, je zimno. Problymy bydōm mieli ze mnōm i szlus, jak mi sie na przidŏwek jeszcze swali coś klapa na łeb i wszyjske moje problemy bydōm mieli fajrant. Chcesz po dobroci, niy chcesz, to bydzie po złości. Do dōm, po celtsztof, wypolstrowołech dno gulika tak, coby mi bez cufal niy ślecioł gymbij. Zużyłech wszyjske bandy, flostry, co tyn, by tyn pierōn niy wpŏd do głōwnyj ruły tego Wasserleitunga. Filuja co i rōz do ruły, ale słysza ino miołczyni i blank nic niy widza. Poszoł gizd kaś, no kaś jeszcze ino trōjkōnt, coby sie żŏdyn we tyn ôzewrzyty gulik niy wpieprzył. Na ulicy już jest fest ćmawo, sōmsiŏd. Kurde, wrazidlok taki, widziołech gnoja chwilowo bez ôkno, kej prōbowołech szperhokiym sztreknōńć dekel, niy przyszoł spōmōc, a terozki tyn <clears throat> ôn złōmany na kacycowych szłapach i ze myszowatym ôgōnym styrcy wele, wele i dopytowo sie, co mōm wōm pedzieć? I że chca przedichtować tyn Wasserleitung kotym? A patrz sie stracić bez kurcyjo, ciōng mi fōnt. Powiedziałem mu endlich, coby poszoł do dōm i zaszpontował wszystkie dziury, bo na przodku naszego zidlōngu była awaryjo i cołko belowa wroco sie i fest wybijo we chałupach. Tyn gupielok w to tak się wystrachoł, poleciał i przed swoją chałupą ringuje się ze deklem swojego gulika. I niech mo za swój, wrócą do tego ochyntola kota, bo ta menda duch tam siedzi i nie ma woli wylyźć. Mam wszystko fertig. Doma jedna badywanna, drugo grocica, frup, napuszczą woda, cygareta, czekam przy guliku, a nuż ci mu się odmieni i wyjdzie po dobrej woli. Kurde, drugi sąsiad przyszł po pięciu minutach następny, otwiera klapa, wiecie, tako jak to mądroki gadają, teorio samospełniającej się przepowiedni funduje. Kurde, ludzie choby barany. Ida do chałupy, obie badywanne po, pełne fojer, spuszczą woda ze wanienków, dokładą dwa spusty a ze dwóch szpilongów doma, nie ma mocnych, musi go wyżynąć albo utopić. Tyrą na ulica, woda wali na ten celsztof arebucy, a tego lagramynckiego gizda dali nie wywlokło ze tą kąpielą. Sto pierunów! Utargało się wszystko w pieruny i popłynęło, bo wielaż to udzierży tej wody. Celsztof, bandy, flostry, sznurki, w dupie i nożem. I jak to się hajsik zasztopuje, to by tam ją na isto przedrzistane. Już zaś do chałupy, po drugi szperchok, bo trzeba przeca zawrzyć ten gizdowaty dekel, wlazuja do chałupy, a ten stopierun bez kurcyjo wolo się we moim szlafcimrze. Sto pierunów pikulików. Jak on tam wlózł? Jak on sam wlózł? Keryndy. Ano pewnikiem, żirnikiem we piwnicy ostawiłem go łoze wżyty. Jostyrca mażna, a ten gnój wolo się we mojej pościeli. Zaczasna, zakatrupia gizda. Przemelą go we flajszmaszynie na Leberwurst, jeszcze ku temu ci łąci wlazuje ze uciechy najmie. Na mnie. W los. Przynajmniej jest szpotlawy. Szłapa moształchnięto. Moje straty. Zadrzistany badycymer, przelała się woda ze badywanny, festelnie zadrzistano piwnica, bo ostawiłem otwarty wziernik i ocka wody poleciało na piwnica. Pościel we szlafcymrze do wyciepnięcia, celsztof ze reklamą firmy poszoł, Taszlampa się kajsik w tym bajzlu zapodziała, szperhok połamany, afera na cołkiej ulicy jak sto diosków, albo jak we Sejmie skuli tych naszych wybrońców narodu. Ojgyn z Pnioków.